AirRelax Unix Maxstar osiem tysięcy sto to nowoczesne urządzenie do masażu uciskowego do zastosowań domowych oraz w mniejszych gabinetach kosmetycznych i rehabilitacyjnych. AirRelax osiem tysięcy sto to system kompleksowej terapii do przeprowadzania powietrzno-uciskowego masażu limfatycznego, składający się z aparatu pompującego, pilota zdalnego sterowania oraz rękawów pompowanych powietrzem na poszczególne partie ciała i kończyny. Urządzenie współpracuje z czterema typami rękawów uciskowo-masujących, takich jak rękaw na rękę, rękaw na nogę z dodatkową wkładką uciskową do akupresury stóp, rękaw na tułów, rękaw na tułów i uda. AirRelax osiem tysięcy sto obsługuje do ośmiu komór uciskowo-masujących jednocześnie. Powietrze doprowadzane jest z aparatu pompującego do rękawów poprzez gumowe przewody pompujące. Komory rękawa napompowywane są sekwencyjnie, dając efekt łagodnego, jednokierunkowego, perystaltycznego masażu. Masaż ten powoduje zwiększony przepływ płynu ustrojowego limfy, co w efekcie prowadzi do uwolnienia skumulowanych toksyn na poziomie komórek tłuszczowych, a w efekcie detoksyfikację dogłębną, wewnątrzustrojową. Automatyczne programy masażu zaprogramowane w AirRelax osiem tysięcy sto zostały opracowane w oparciu o zasady manualnego masażu limfatycznego. AirRelax osiem tysięcy sto charakteryzuje się prostą i intuicyjną obsługą. Jest sterowany pilotem zdalnego sterowania. Posiada zaprogramowane trzy automatyczne sekwencyjne tryby masażu, ale też tryb manualny, point, pozwalający na wybór dowolnej komory lub grupy komór, które będą brać udział w masażu. Urządzenie obsługuje jednocześnie do ośmiu komór napełnianych powietrzem, co pozwala na bardzo precyzyjne i skuteczne przeprowadzanie masażu kończyn górnych, kończyn dolnych, ud oraz tułowia. AirRelax osiem tysięcy sto zapewnia możliwość czteropoziomowego sterowania natężeniem siły masażu. Do aparatu AirRelax osiem tysięcy sto można dobrać dowolne, również pojedyncze rękawy, według własnych indywidualnych potrzeb. Istnieje możliwość jednoczesnej obsługi dwóch rękawów w następujących kombinacjach: na obie ręce, na jedną rękę na przykład po mastektomii jednej piersi, na obie nogi, tylko na jedną nogę, na przykład przy opuchliźnie asymetrycznej nóg, na tułów i uda, tylko na tułów, na jedną rękę i jedną nogę. AirRelax osiem tysięcy sto został zaprojektowany we współpracy z doświadczonymi specjalistami z dziedziny rehabilitacji, chirurgii plastycznej oraz z wieloma fizykoterapeutami. Bazując na ich wiedzy oraz ich wieloletniemu doświadczeniu, udało się stworzyć masażer z niespotykaną skutecznością działania. Podstawową funkcją masażera AirRelax osiem tysięcy sto jest zwiększenie przepływu limfy w układzie naczyń i przewodów limfatycznych oraz usunięcie złogów toksyn z komórek tłuszczowych, czyli inaczej drenaż limfatyczny, który odbywa się poprzez aktywizację płynu tkankowego, śródmiąższowego, występującego w tkance mięśniowej, nerwowej, nabłonkowej i łącznej. Masaż uciskowy wywołuje przyspieszenie krwiobiegu w naczyniach krwionośnych. Krew podróżuje przez wiele odgałęzień naczyń, które nieustannie doprowadzają ją do wszystkich organów, gdzie naczynia krwionośne rozgałęziają się w obfitą sieć krwionośnych naczyń włosowatych.
Naczynia włosowate ponownie się później łączą, aby umożliwić powrót krwi. Sekcja tranzytowa służąca wymianie substancji pomiędzy krwią i komórkami ciała występuje w obszarze na końcu naczyń włosowatych. Woda wraca z tkanki do naczyń włosowatych, zabierając ze sobą odpady z wymiany komórkowej w celu ich usunięcia. Tlen wymagany do procesu spalania w komórkach jest wprowadzany do tkanki za pomocą dyfuzji z krwinek czerwonych. W tym samym czasie krwinki czerwone zostają obładowane dwutlenkiem węgla, który usuwany jest przez płuca. Wydajność organów w całym organizmie, a w rezultacie stan naszego zdrowia, jest zależny w dużym stopniu od dostosowania się dopływu krwi do organów w stosunku do metabolicznych wymagań tkanek tych organów. To jest spowodowane jest to głównie różnymi, rytmicznymi zmianami światła naczynia w bardzo małych naczyniach krwionośnych, które są zlokalizowane bezpośrednio przed oraz za sieciami naczyń włosowatych. W podobny sposób jak bramy śluzy w kanale irygacyjnym, dopływ krwi do organu jest dostosowywany do poszczególnych wymagań metabolicznych tkanki danego organu, na przykład gdy organizm jest w stanie spoczynku lub gdy pracuje. Jeżeli niniejsza regulacja jest zaburzona, powoduje to osłabienie nawet patologicznie modyfikowanych funkcji organu. To właśnie tutaj masaż uciskowy jest w stanie pomóc i aktywować regulację dopływu krwi do organów, polepszając tym samym funkcjonowanie całego organizmu. Spektrum wskazań do zastosowania masażu uciskowego jest bardzo szerokie. Można je podzielić na wskazania i efekty ogólnoustrojowe, kosmetyczne oraz rehabilitacyjno-lecznicze. My skupimy się na wskazaniach i efektach rehabilitacyjno-leczniczych, ponieważ głównie dla nich przeznaczony jest ten aparat. Wymienić tu można leczenie otyłości i nadwagi, zmniejszenie retencji wody, zmniejszenie napięcia mięśni, wspieranie terapii redukujących lokalne otłuszczenia, leczenie obrzęków pooperacyjnych, na przykład po mastektomii, leczenie obrzęków pourazowych i po kontuzjach, leczenie obrzęków żylnych i limfatycznych różnego pochodzenia, leczenie obrzękłego celulitu, leczenie zaburzeń troficznych wywołanych zmianami krążenia, leczenie obrzęków w okresie poporodowym, leczenie przewlekłych nerwobólów mięśni, zapobieganie i leczenie zakrzepicy u osób obłożnie chorych, choroby neurologiczne, na przykład porażenie kończyn, zmniejszenie obrzęku nóg oraz bólu związanego z niewydolnością żylną, otyłością lub długotrwałym obciążeniem nóg, przyspieszenie regeneracji zmęczonych i obolałych mięśni, zwalczanie i zapobieganie objawom tak zwanych ciężkich nóg, zmniejszenie obrzęku ciała, efekt przeciwbólowy i odprężający w wyniku wchłonięcia obrzęków uciskających obszary unerwione, zapobieganie powstawania oraz leczenie żylaków. Przeciwdziałanie zatrzymywania wody szczególnie u osób z efektem zmęczonych stóp, łagodzenie bólu mięśni, relaksacja mięśni i tkanek po przeciążeniu związanym z uprawianiem sportu, zmniejszenie napięcia mięśni i tkanek, profilaktyka niewydolności żylnej, profilaktyka przeciwzakrzepowa, leczenie niewydolności limfatycznej w efekcie którego powstał obrzęk chłonny lub obrzęk limfatyczny. Więcej wskazań i przeciwwskazań do zastosowania masażu uciskowego znajdziesz na stronie w w w kropka maxstar kropka p l łamane na wskazania. AirRelax osiem tysięcy sto objęty jest bezpłatnym serwisem gwarancyjnym i może być przedłużony odpłatnie.